Tere, minu nimi on Krzysztof Małek, mina olen Sileeslane. Dzień dobry, Krzysztof Małek, kanał Sileeslane. Po dłuższej przerwie nie ma lekko, <laughs> więc przechodzimy do kolejnego tematu, mianowicie dalsza część gramatyki. I mowa dzisiaj będzie o przypadku kolejnym, drugim z 14. Wcześniej mówiłem, że uczymy się trzech przypadków na początku. Nimetav, omastav i osastav. I te trzy w sumie są najważniejsze, tak jak powiedziałem, do nauki. Natomiast drugi z przypadków, omastav, który odpowiada na pytanie o przynależność, kogo, czyj, czego, jest podstawą, można powiedzieć, słowotwórczą dla pozostałych przypadków. I on ma taką właściwość, taką odmianę, że zawsze ten drugi przypadek kończy się na samogłoskę. I może to być każda samogłoska w języku estońskim, czyli A, I, E, U, O, Ü, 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 Y. Każdy z wyrazów, każdy z rzeczowników podczas odmiany, w sumie też i liczebników, i przymiotników, dostaje to zakończenie w postaci tej samogłoski. Na przykład kella, kooli, nime, tür, lõ, sü, nü, ü, hõ. Ten przypadek, jako że uczymy się go od razu razem ze słownictwem, nie będzie sprawiał trudności, jeżeli pod warunkiem, że nauczymy się go poprawnie. I wówczas ta Dalsza odmiana, od której to ma stanowić podstawę, wierzę autorom podręcznika, że od tego wyrazu, od którego tworzymy dalsze części, zależy później dalsza odmiana, a tak jak mówiłem, 14 przypadków to nie 7 w polskim, czy brak w angielskim tak naprawdę. I też z tym przypadkiem przynależności łączy się też nie tyle zasada gramatyczna, co zasada konstrukcji wypowiedzi. Mianowicie, gdy mówimy na przykład praca ucznia czy torebka mamy, to w języku estońskim mówimy w sumie tak jak w niemieckim, albo w staropolskim chyba też była taka zależność kiedyś. Nie mówimy właśnie tak jak teraz po polsku, czyli praca ucznia, tylko ucznia praca, uczniowska praca, torebka mamy teraz mamy. Natomiast kiedyś moglibyśmy powiedzieć mamina torebka. I ta przynależność, zależność w języku estońskim wyrażona właśnie jest odwrotnie do języka polskiego czy rosyjskiego, czy nawet innych języków słowiańskich. Natomiast, no i to jest też taka trudność, że podczas procesu tłumaczenia czy mówienia musimy pamiętać o tej odwrotności, że nie powiemy długopis taty, tylko taty długopis. Nie powiemy praca lekarza, tylko lekarza praca. Tak. No i jak to wygląda po estońsku? Po estońsku na przykład praca ucznia to będzie õpilase töö. Torebka mamy to będzie ema kott. Ema kott. Długopis taty to będzie isa pastakas.
Praca lekarza to będzie arsti töö. Telefon przyjaciółki to będzie sõbranna telefon. Dom kolegi to będzie töökaaslane maja. Töökaaslane maja. I komputer naczelnika to będzie Ülemiste arvuti. No, też taka ciekawostka, że w języku estońskim, jako w jednym z nielicznych, komputer nie jest komputer. Komputer to jest arvuti. Natomiast wszystkie te zależności, do tych zależności należy się przyzwyczaić w języku estońskim. Tyle, nie ma jakiejś zasady, tylko jest zasada taka, że coś kogoś jest kogoś coś. Coś kogoś, kogoś coś. Natomiast w języku estońskim, co mi się bardzo podoba, jest, tak jak w języku śląskim, słowo taki wytrych, którym możemy zastąpić wiele, wiele rzeczy, ale generalnie na chwilę obecną wygląda na to, że właśnie chodzi o tą własność. To słowo to jest słowo oma. I gdy pytamy, od kogo to jest, od kogo jest ta torebka, od kogo jest ten długopis, od kogo jest ten lekarz, od kogo jest ten telefon, możemy wykluczyć słowo telefon. Możemy je zastąpić oma, czyli kelle arsti see on, chociaż to powinno być nie czyja, tylko kogo, czyli kelle też, bo pytanie kelle to jest kogo, czyj, a pytanie mille to jest czego. I czyj jest to lekarz? Kelle arsti see on. Możemy powiedzieć kelle oma see on. I wtedy w kontekście wiemy, o co chodzi, natomiast to jest takie, no, albo już mówimy tak dużo o tym, że nam się po prostu nie chce już <laughs> mówić tego słowa, albo wyleciało nam z głowy, ale z kontekstu wynika. Czyli tak jak w języku śląskim w sumie. Na dzisiaj to by było tyle. Trzeba przetrawić, pamiętać, żeby się uczyć obu form. Tervist!